Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Jesteśmy dzisiaj w Królikowie. To właśnie tutaj odbędzie się finał pierwszej edycji Konwoju Mikołajów Gminy Szubin. Już piątego grudnia, drodzy Państwo, specjalnie dla Was przez całą gminę przejedzie wyjątkowy świąteczny konwój. jedenaście postojów, jedenastu Mikołajów, blisko czterdzieści pojazdów świątecznie ustrojonych, w tym auta służb mundurowych, motocykle i wiele innych, a także sześćdziesiąt kilometrów trasy. Specjalnie dla Was, specjalnie dla najmłodszych mieszkańców gminy Szubin. Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie. Nasz konwój wyruszy w Wąsoszu. Przejeżdżać będziemy również przez Kowalewo, Szubin, Kołaczkowo, Rynarzewo, Zamość, Tur, e, Samoklęski Małe, Wolwark, Zalesie, by dotrzeć na finał w Królikowie. Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie. W każdym miejscu postoju oczywiście odbędzie się również impreza towarzysząca, a także spotkanie z Mikołajem. Mikołaj jest dzisiaj z nami, ponieważ przyjechał na chwileczkę tutaj do nas, aby, drogie dzieci, zaprosić Was na, na nasze e, niedzielne spotkanie. Powiedział mi w sekrecie, że prezenty są chyba gotowe, prawda, Mikołaju?
Tak, gotowe, zapraszam, czekam.
Drogie dzieci, sam Mikołaj Was zaprasza, my również serdecznie Was zapraszamy. To będzie wyjątkowe i niepowtarzalne wydarzenie. Bądźcie razem z nami. Pozdrawiamy.
Serdecznie zapraszamy.
Ho, ho, ho! Merry Christmas!
Stowarzyszenie Szubiniacy zaprasza na konwój Mikołajów Gminy Szubin. czterdzieści świątecznie przystrojonych pojazdów, wozy służb mundurowych, motocykle, by eskortować Mikołajów w drodze na spotkanie z mieszkańcami gminy Szubin. Już piątego grudnia przywitaj Mikołaja na trasie przejazdu. Zapal w oknach świąteczne dekoracje. Wyruszamy o godzinie piętnastej z plaży w Wąsoszu, by dotrzeć na finał w Królikowie. Sprawdź, o której godzinie zatrzymuje się w Twojej miejscowości. Więcej informacji na stronie stowarzyszenia na Facebooku lub plakatach informacyjnych.